Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale z serii Wiedźmin dwa Zabójcy Królów, edycja rozszerzona. Jestem Pipczok i cóż, drodzy widzowie, w końcu po tak wielu latach, bo trzech grania Wiedźmina jeden, w końcu skończyłem tą zasraną gierkę i możemy zacząć dwójkę. Grę, którą najmniej ze wszystkich Wiedźminów ograłem, która zupełnie jakby jest, pewnie będzie dla mnie znów nowa, w której większości rzeczy nie pamiętam, ale to właśnie super, bo będę mógł tą grę trochę poznawać na nowo. Otóż e, skończyliśmy pierwszy, wie, pierwszego Wiedźmina, więc zaczynamy drugiego i mam nadzieję, że on mniej będzie trwać, znaczy mniej na, ta seria aż krócej nam minie niż Wiedźmin jeden, bo nie trzy lata, e, w trakcie których totalnie głos mi się zmienił <laughs> e, i w ogóle styl nagrywania. E, ale no, e, zacznijmy może bez przedłużania, e, po prostu nową grę e, i mamy, że jest niby brak... O nie. Brak stanów gry z Wiedźmina jeden. No już nawet na przywitanie muszę zrobić cięcie, no. Okej, drodzy widzowie, nie byłbym sobą, gdybym już w trakcie pierwszej minuty nagrania coś spieprzył, ale udało nam się znaleźć save'a. Musiałem po prostu stworzyć folder i dodać. Także importujemy save'a z Wiedźmina jedynki. E, czy uruchamiamy po, samouczek? Chyba nie. E, I też dajmy sobie normalny poziom trudności. Nie chcę się nie wiadomo jak nadwyrężać, prawda? E, no i się wycisza.
No chodźcie, szósteczki, do tatusia. O kurwa.
Dwadzieścia orenów dla wujka!
Zobacz, obudził się.
Zwariowałeś? Nie wchodź tam!
Zawrzyj gębę, jest skuty, nic mi nie zrobi. Prawda, mistrzu Geralcie? Powtórz rzut.
Bo co?
Kości się nie poturlały.
Że niby oszukuję? Odszczekaj to!
Ty patrz, znowu się obudził.
Łowca potworów, patrzcie go! Zwykły kurwi syn!
Słyszałem, że wiedźmini to sieroty zbierane po gościńcach. Eksperymenta na nich robią.
Ponoć w przesilenie z wiedźmami się dupcą.
Stąd te ślipia plugawe.
Wystarczy. Odczepić go i zaprowadzić do pokoju zwierzeń. Myślałem, że nie żyjesz. Nie tak łatwo mnie zabić. Dotąd nie było okazji. Vernon Roche.
Chędasz się.
Nieładnie. A tyle razem przeszliśmy.
Wtedy graliśmy razem, a teraz nawet siedzimy po dwóch różnych stronach stołu.
Możesz to zmienić.
Mam ci usiąść na kolanach?
Wes! Rozkuj go. Opowiesz mi wszystko, co pamiętasz. O szturmie i o tym, co wydarzyło się w samotni.
A jeśli odmówię?
Jeśli odmówisz, będę cię bił. Dowodzę oddziałami specjalnymi od dawna.
<laughs> Worf.
Mam do tego rękę. Jesteś wiedźminem. Zniesiesz dużo.
Żebyś wiedział.
Najwyżej wrócisz do lochu, a jutro publicznie cię wytrzebią, obedrą ze skóry i powieszą.
Tak za nic?
Za Temerię.
O, chwalebnie.
Chwalebne. Od czego mam zacząć?
<laughs> Właśnie.
To był długi dzień. Zacznij więc od tego, co ważne.
I żeby było jasne, byłem ostatnią osobą, która paliła się do bitwy. Po prostu królowi się nie odmawia.
No dokładnie, no.
Wiedźminie, śpicie?
Ach.
Jego wysokość król Temerii, Pontaru, Mahakamu i Soden, senior protektor Bruges, wzywa mistrza Geralta do siebie.
Przekaż, że zaraz będę.
Przykro mi, że przeszkadzam, ale król...
Wiemy.
Udanego dnia, pani, Wiedźminie.
Się lampi.
Głupia wojna. A mogliśmy miło spędzić poranek.
Geralt, przecież królowie nie prowadzą głupich wojen.
Mądrych wojen nie ma, Triss.
Co w takim razie powinnam doradzić naszemu chutliwemu monarsze?
Nie zakochiwać się, nie płodzić bękartów. Nie wywoływać głupich wojen.
<laughs> Genialne. Ale zdajesz sobie sprawę, że te bękarty mogą w przyszłości ubiegać się o tron i wywołać jeszcze głupszą wojnę.
Co nie zmienia faktu, że...
Ta, Foltest i reszta królów północy tuzami intelektu i ogłady być może nie są, ale lepszych nie mamy.
Dlatego pójdę do niego i będę chronił, jeśli będzie trzeba. Ale po zdobyciu zamku opuszczamy dwór.
Znów śniłeś o dzikim gonie.
Mhm. Mam przeczucie, że ten sen jest wyjątkowy.
No dobra, wypytajmy ją. Korzystajmy z tej fabuły.
Szaleńczy bieg przez las i dziki gon. To moje ostatnie wspomnienia. Budzę się rano i staram się odtworzyć szczegóły. Jest w nim ukryta jakaś wskazówka. Coś, co pozwoli mi odzyskać pamięć.
Kto wie, sny mają wielką moc. Mówi się nawet, że kształtują rzeczywistość.
Wiele rzeczy się mówi. Problem w tym, że z reguły to bzdury.
Czas pokaże.
Jeden ze zwiadowców zarzeka się, że widział smoka nad rzeką. Twierdzi, że natknął się na komando Scoia'tael i byłoby po nim, ale nadleciał smok. Elfy padły na ziemię, bijąc pokłony, a on uciekł.
W centrum cywilizacji? Geralt. Poza tym, z tego co pamiętam, wiedźmini nie polują na smoki. Czy coś się zmieniło w tej kwestii?
Nie, masz rację, smoka tu raczej nie ma. Ale może jest widłogon albo oszlusk, wyrośnięta wiwerna.
Sądzę, że w tej historii prawdziwe jest jedynie to, że zwiadowca czmychnął przed elfami.
Jak się udała sekcja niedoszłego królobójcy?
Koszmar. Minął już miesiąc, od kiedy go zabiłeś. Ludzie króla próbowali zrobić sekcję sami. Banda amatorów. To, co przyjechało na wozie, trudno nazwać zwłokami.
Król nie ufa nikomu. Ustaliłaś coś?
Źrenice adaptowały się do światła. Prawdopodobnie widział w ciemności równie dobrze jak ty. Nie byłam w stanie ustalić jego wieku.
Chcesz powiedzieć, że zabójca, który miesiąc temu przekradł się przez wszystkie straże i nieomal zabił króla i mnie, był wiedźminem?
Mówię tylko to, co wykazała sekcja. Nikomu nie chwaliłam się tymi rewelacjami i nie zamierzam. Wiem, co to może dla ciebie oznaczać. Teraz jesteś obrońcą, królewskim wiedźminem, ale łaska pańska na pstrym koniu jeździ.
Pora zmierzyć się z chutliwym królem i jego głupią wojną.
Dołączę później.
No i zaczynamy, drodzy widzowie. Zaczynamy tą piękną grę. Generalnie mogą być czasami lagi, nie wiem czemu stracę klatki, no bądź co bądź dziesięć pięćdziesiąt nie jest to karta wyczynowa. Witamy w prologu gry Wiedźmin dwa, to specjalna część gry, która wprowadzi cię w fabułę oraz mechanikę. Pięknie, pięknie, po prostu pięknie. Dobra, bez przedłużania chodźmy. F pięć jeszcze sobie zróbmy taktycznie. E, I przejdźmy się może po tym klubie, zobaczmy, co tu się dzieje.
Dobrze cię widzieć.
Witaj, Wiedźminie. Twój miecz na pewno się dzisiaj przyda.
Zlecenie wykonane.
Utłukłeś kuroliszka. Pięknie. Ciężko było?
No, jakieś zlecenie.
Zwykła wiedźmińska robota.
Zapłacę ci, jak tylko skończymy z lawaletami. Nie pożałujesz.
Wolałbym wcześniej. Żołnierz na wojnie to nie jest pewna lokata kapitału. Miałeś powęszyć i dowiedzieć się, kto próbował zabić Foltesta.
No właśnie, było to nawiązanie do pierwszej części tam pod
Rozpuściłem wici, a jakże.
I co?
koniec. Jak oglądaliście, to mogliście zobaczyć.
Ciężka sprawa.
Mówiłeś, że znasz ludzi, którzy mogą pomóc.
Mogę cię doprowadzić do każdego rzezimieszka w Temerii. Problem w tym, że zamachowiec nie był stąd.
Pewien jesteś?
Jak tego, że cię widzę?
No dobrze.
Foltest kończy oblężenie?
Powiadają, że dzisiaj pójdziemy do szturmu.
Hmm.
Ja tam wolę siedzieć przy ognisku, niż nadstawiać gardła.
No, to już wiemy, jakim jest żołnierzem ten gościu.
Jesteś jednym z nas, czy nie?
Ale mamy tutaj pewnych ważnych gości.
O, patrz no młody, Wiedźmin idzie.
Pogadajmy z nimi.
Znamy się?
Starych druhów nie poznajesz? Myśmy są rębacze z Crinfrid.
Straciłem pamięć.
Boholt też. Po polowaniu na złotego smoka. Odkąd wyrżnął łepetyną w kamienie, tylko by żarł i srał. Nawet na baby już nie ma ochoty.
Może nie od amnezji.
Ja jestem Zdzieblarz. Tego tu wołają Niszczuka, a to jest młody. Uczymy go fachu. Zaciągnęliśmy się do woja, bo z potworami ostatnio nie idzie nam najlepiej. Młody wpakował się w tą historię z zakładem. Pomożesz po starej znajomości? Było między nami trochę kwasu, ale kto by se głowę przeszłością zawracał.
Puścilibyśmy was wolno. Czarodziejkę też. Boholt tylko tak straszył tym gwałceniem.
Gwałceniem?
Zawrzyj gębę, Niszczuka. Wiedźmin nie pamięta, nie ma co gadać po próżnicy. My są starzy przyjaciele.
Ja cię.
Chcieliście zgwałcić starego przyjaciela?
Tylko czarodziejkę. Chciałeś zabić smoka, czarodziejka chciała, chłopi chcieli, wszyscy chcieli. A wiadomo, nagroda jedna była. Tośmy się trochę posprzeczali. Zamieszanie się porobiło. No, bitka była. Powiązaliśmy was jak wieprzki, znaczy ciebie i czarodziejkę, i poszliśmy na smoka. Ale takie nam manto spuścił, żeśmy rany lizali przez pół roku. A wy i tak się uwolniliście.
Co to za czarodziejka?
Taka czarniawa. Jak jej było, Niszczuka?
Jennifer jakaś. To jak będzie?
Jennifer.
Pomożecie starym druhom?
W co się wpakowaliście tym razem?
Sprawa życia i dużych pieniędzy. Młody założył się z pewnym rycerzem, że przetrwa szturm w samej koszuli i kalesonach. Wprzódyśmy kapkę wypili, nie przeczę. Ale zakład to zakład, sprawa honorowa.
Rozumiem. Żołnierski honor nie gorszy od rycerskiego.
Oj, tu żeś w samo sedno trafił. Idziemy w pierwszym natarciu, także będzie gorąco. Młody dzielny jest, ale wiesz jak bywa. No, w każdym razie zdobyliśmy takie cudeńko do ochrony. Ponoć jest magiczne. Możesz rzucić eksperckim okiem? W końcu na czarostwie to się znasz.
Pokażcie.
Hm. Luknijmy sobie.
Twój wilczy medalion! Ruszył się! Ruszył się!
Reaguje na magię.
Czyli prawda to, co kapłan mówił. Słyszałeś, młody? Jesteś bezpieczny. Oskubiemy rycerzyka.
Niewątpliwie w tej błyskotce jest magia, ale nie sądzę, by mogła zatrzymać miecz lub strzałę.
Nie pomoże, to musimy mieć ten amulet.
Kurwa, wiedziałem! Mówiłem ci, baranie łbie! Srać honor! Młody, zakładaj blachy, będziemy się rąbać konwencjonalnie.
Niech będzie. Ale byśmy szlachetkę oskubali do czysta. Szkoda.
Jak dobrze pójdzie, to przed zmierzchem będziemy pić wino w komnatach
Serce Melitele, jakieś zadanko. Czy tu mam też z kimś pogadać?
Ja tam wolę ślizgać się po cudzym gównie niż po własnych flakach.
Nieźle napierdalają te trebusze.
Nie, tu nie mamy nic. No dobra, no to ruszamy w stronę króla, nie? Odcinek ma szesnaście minut. To...
Zajmowaliśmy się kleceniem tratw i kradliśmy...
O, to jest bar... To jest bardzo w ogóle dobry ten...
Łodzie rybackie. Na tych łodziach
Yy, <laughs> bardzo dobra rozmowa, ale co do w ogóle tego...
Zwycięstwo!
Co do tych rębaczy Screamfried, oni to są, to jest oczywiście nawiązanie typowo do, do, do książek, gdzie właśnie była walka ze Złotym Smokiem. I faktycznie oni, <laughs> oni tak zrobili.
Piękny dzień na bitwę. Nie bójcie się, ekscelencji.
Jednakże mamy już Foltesta i ambasadora, także porozmawiajmy sobie z nimi.
Jesteśmy poza zasięgiem kuszników.
Przyznaję, panie, iż nie jestem wojownikiem. Wolę raczej szermierkę słowem i piórem.
O, o dobra, załączyło się.
Peł...
Wreszcie jesteś. Zdrajcy królestwa gotują smołę na murach, a ty zabawiasz się z królewską doradczynią.
Jak mogę ci pomóc, panie?
Idziemy do szturmu. Chcę, żebyś był przy mnie. Za mną, panowie! Nie dajmy czekać zdrajcom!
Panie, mieliśmy być poza zasięgiem.
To balista, ekscelencjo. Ramiona wzmocnione sprężynującymi płytkami i naciągane cięciwą z końskiego włosia mogą wyrzucać bełty nawet na kilometr. Zabójcza, bardzo kosztowna broń. Doświadczona obsługa może strzelać nawet dwa razy na minutę. Ma jednak pewną wadę.
Wasza wysokość, proszę się ukryć.
W momencie strzału uderzenie ramion jest tak silne, Że zmienia położenie balisty. Nie da się strzelić dwukrotnie w to samo miejsce.
Nie wiedziałem, że wasza wysokość zna się na inżynierii wojskowej.
Nie znam się. Dwa lata temu dałem te balisty baronowej na urodziny.
Panie,
Co sądzisz, ekscelencjo, o ludziach, którzy żyją mimo takich ran?
A co sądzisz, wasza wysokość, o żołnierzach, którzy takie rany zadają?
ci już nie żyją.
Mistrzu Geralcie, liczę, że będziemy mieli okazję porozmawiać, gdy ucichnie bitewny zgiełk.
Ekscelencja wybaczy, ale opuszczam dwór najszybciej, jak będzie to możliwe.
Mogę spytać o powód?
Biorą mnie tu za kogoś, kim nie jestem.
Jak cię zwą? Zaraz. Byłeś ze mną pod Brenną i w czasie kampanii Norman Sador, prawda? Wciąż jesteś strzelcem?
Tak, panie, los nie uśmiechnął się do mnie.
Ha! Normalnie, Sadorze. Za wieloletnią służbę koronie mianuję cię dziesiętnikiem strzelców. No, do roboty, panowie. Nie ma co mi trężyć.
Dokładnie, nie ma co mi trężyć. Idziemy sobie do, do balisty.
Wasza wysokość, proszę wybaczyć śmiałość pytania, lecz jestem zmuszony je zadać. Jaki los spotka królewskie bękarty, gdy... Y...
To nie są żadne bękarty. To moje dzieci. Jeszcze raz usłyszę słowo bękart i komuś stanie się krzywda.
Najjaśniejszy panie, proszę wybaczyć, jednakże prawo dziedziczenia jest niezwykle precyzyjne i...
W życiu mam prawo! Jak będzie trzeba, to je zmienię. Przede wszystkim nie pozwolę, by banda zbuntowanych baronów posługiwała się moimi dziećmi jak sztandarem.
Wasza wysokość ma całkowitą słuszność.
Dzięki Geraltowi z Rivii moja córka Adda żyje i jest żoną Radowida Redańskiego.
Rozumiem.
Obawiam się, że nie, ekscelencjo. Wiem, że młody królik tylko czeka, aż wyciągnę kopyta.
Tu już pierwsze nawiązanie do Wiedźmina jeden. Oczywiście związanego z naszymi decyzjami.
Król Radowid Redański z całą pewnością życzy waszej wysokości zdrowia i długiego życia.
To nawet nie było śmieszne, ekscelencjo. Stare rody nigdy nie uznają redańskiego króla. Adda będzie musiała się zadowolić Redanią.
Zrozumiałem. Kwestia dziedziczenia nie jest jeszcze ustalona. Wasza wysokość, proszę o pozwolenie na odejście.
Zezwalam. Czarni w obozie przed bitwą. Do czego to doszło? Najchętniej odesłałbym jego pomarszczony łeb Emhyrowi w worku. Ale Triss Merigold kazała mi być uprzejmym i cierpliwym. Byłem?
Bardziej się nie dało.
Ha, zawsze wiedziałem, żeś swój chłop. A co ludzie gadają, łajno mnie obchodzi. Zabdon też tak był. Dowiedziałeś się czegoś o niedoszłym zabójcy?
Triss zrobiła sekcję. To mógł być Wiedźmin.
Wiedźmin? A co ja wam kurwa zrobiłem? Nieważne. Wiesz coś więcej?
Nie nosił znaku cechowego, ale to nic nie znaczy.
No, no. Nie jeden na twoim miejscu trzymałby gębę na kłódkę. Triss złoży mi raport po bitwie. A teraz zajmijmy się zdrajcami. Jak strzelacie, łamagi! Żołnierzu, luneta! Co tam się dzieje? To Echevery! Łap, Wiedźminie! Walimy w czerwony pióropusz! Skurwiel przysięgał mi doskonną przyjaźń. Mów, ile podnieść!
Okej. <laughs> Pierwsze zadanie nasze. Jesteśmy celowniczymi. Mm. Dobra, wycelujmy gdzieś tutaj może. A, na chybił trafił.
Półtora stopnia.
Trafiliśmy bydlaka?
Zdjęty.
No i elegancko.
Ha! O jednego zdrajcę mniej! Do boju! Za mną, Wiedźminie!
Zaczyna się. <laughs> Okej, z woli króla. Eee... O kurde, czyli to niewolnicy napędzają te wieże oblężnicze, a to nie wiedziałem w sumie.
Wiesz, Wiedźminie, jestem nawet gotów darować Luizie, jeśli tylko klęknie przed swoim królem.
Bardzo szlachetnie.
Kpisz sobie? Zresztą nieważne. Jestem pewien, że Luiza zrozumie swój błąd. Poza tym dzieci powinny mieć matkę.
Um, pogubiłem się.
Mieliśmy z Luizą lekki kryzys. Chciała ode mnie rzeczy, których nie mogłem jej dać. Rozumiesz?
Tak, zdaje się, że tak.
Od razu znaleźli się tacy jak hrabia Echevery, szlachetni, współczujący. Powiedzieli, zły król chce ci zabrać dzieci, ale obronimy je, może nawet wsadzimy na tron. No i baronowa dała się nabrać, jak to matka. A prawda jest taka, że im zależy tylko na przywilejach i osłabieniu korony.
Długa droga. Widzę, że gościu ma niezłe, niezłe przyśpiewki. No Foltest, wyprzedź mnie. O, udało mu się. E, no, odcinek ten jest bardzo dużo skupiony na rozmowach między N P C-tami, ale jest to prolog, jest to bardzo ważne, żeby tak właśnie to wyglądało. E, w tym Wiedźminie, jak i Wiedźminie później trzecim będę chciał dużo live'ów robić, kiedy będziemy robić zadania poboczne, ale teraz już trzeba wyciszyć.
Czołem, żołnierze! Gdzie, kurwa, zmierzamy?
Na wojnę!
Po co, kurwa, zmierzamy?
Po zwycięstwo!
No, i tak trzymaj.
No i zajebiście, i będziemy walczyć, no. Także czekamy teraz.
Uwaga, dojeżdżamy! Wszyscy do broni!
Proszę Państwa, w tym momencie... Wow, przejście.
Ta wieża to był poroniony pomysł.
Miała złamać ducha buntowników.
Banda lordów i paniczyków przyjechała z pompą pobiegać po murach, podczas gdy prawdziwe wojsko ginęło w gównie i szczynach na ulicach pod nimi.
Jeśli lata służby nauczyły mnie czegokolwiek, to tego, że nieważne czy bitwa, czy bal, najlepiej urodzeni mają najlepsze miejsca i najlepsze stroje. Świata nie zmienimy, Wiedźminie. Mów dalej.
Ale co było dalej i jak wyglądał początek szturmu? Dowiecie się tego w następnym odcinku, a ja już wam dziękuję za ten. Eee, mam nadzieję, że w miarę często będę wstawiać te odcinki z Wiedźmina. Eee, może nie regularnie, regularnie, bo nie powiem, aczkolwiek jest to dosyć dla mnie ciężkie. Też jest mega dużo rzeczy, które muszę ogarniać oprócz <laughs> YouTube'a. E, także zobaczymy. W każdym razie na pewno będę chciał tą serię poprowadzić do końca. E, no i cóż, ja dziękuję już za ten odcinek, no i widzimy się już w następnym. Cześć!